Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Pytanie od widzów numer osiemdziesiąt sześć. Jak wyszukiwać dane od dołu do góry? Czyli tak chcemy wyszukiwać od dołu. Bo o co dokładnie chodzi? Tak standardowo funkcja wyszukaj pionowo, którą najczęściej się wykorzystuje do wyszukiwania, szuka sobie tak informacji od góry, tak, i pierwsze napotkaną wartość, tu wyciąga wartości, które nas interesuje. A chodzi o to, żebyśmy szukali od dołu, tu tak specjalnie pokolorowane są te wartości. I jak możemy to sobie zrobić? Pokażę formułę, którą mi się udało znaleźć na internecie. Nie wiem, kto jest oryginalnie autorem tego. Wykorzystujemy funkcję wyszukaj. Nie wyszukaj pionowo, nie wyszukaj poziomo, tylko funkcję wyszukaj. Ona zawsze działa na zasadzie przybliżonej i szukaną wartością będzie dwójka. Następnie przeszukiwany wektor, czyli to, gdzie będziemy szukać, musimy sobie odpowiednio zbudować. Musimy po prostu cały nasz wiersz, tak, bo będziemy szukać po produkcie, czyli od C dwa Ctrl Shift strzałka w dół, F cztery blokujemy bezwzględnie, żeby się nie ruszało i przy okazji wracamy do ekranu z formułą, przyrównujemy do wartości produktu, którego szukamy. I teraz z tego będziemy mieli tablicę prawd i fałszy. Prawda tam, gdzie jest ten produkt, fałsz, gdzie jest inny produkt. I chcemy te nasze porównania wykorzystać jako dzielnik, czyli chcemy podzielić jedynkę przez tą wartość, tak, prawda i fałsz. Ponieważ dowolna operacja matematyczna na wartościach logicznych prawda i fałsz zamienia je odpowiednio na jedynki i zera, to teraz przy takim dzieleniu będziemy mieli wyniki, które dają nam jedynki i błąd dzielenia przez zero. I jeśli na zasadzie przybliżonej będziemy wyszukiwać dwójki, to funkcja wyszukaj zwróci nam wartość ostatniej jedynki, znaczy się pozycję ostatniej jedynki. I tu wchodzi w grę jeszcze trzeci argument, wektor wynikowy, czyli skąd chcemy brać informacje na tej podstawie. Czyli jeśli ostatni tutaj był rzeczywiście ostatni wiersz, no to jeśli mu podamy całą kolumnę sprzedaży, czyli od D dwa, Ctrl Shift strzałka w dół, F cztery blokujemy do D dwa, no to wtedy zwróci ostatnią wartość liczbową. I jak sobie tak przeciągniemy, to możemy odpowiednio zobaczyć, że te wartości są właśnie tymi ostatnimi, czyli jajka są dwieście dwadzieścia jeden, później ciasteczka dwieście sześćdziesiąt trzy, makaron trzysta dwadzieścia pięć, mąka dwieście dziewięćdziesiąt jeden i mleko dwieście dziewiętnaście. To jest ostatnie wartości, czyli szukamy od dołu. Jeśli spodobał Ci się film, naciśnij lubię to, subskrybuj kanał po więcej porad i informacji na temat Excela.